Mogę i wejdę, puszczaj mnie.
Ale co tam się dzieje?
Kto to jest?
Moja mama.
Pani sędzio, ja tu nie po to przyszłam, żeby zadymę robić. Ja się chciałam tylko ustosunkować, że to jest skandal, co moja córka zrobiła.
Ale proszę pani, to jest sala rozpraw. Nie może pani sobie od tak wejść i zakłócać wszystkim spokój.
Może mi teraz powiecie, że to ja jestem przestępcą, bo coś tam zakłócam. A ona mogła mojego wnuka związać i w piwnicy zamknąć? Teraz widzę, że Wojtek powinien być ze mną. Albo się pani sędzia zgodzi, że go od razu zabiorę do Gliwic, albo stąd nie wyjdę.
Ty chyba zwariowałaś!
Co tu się dzieje?
Pani sędzia się nie zgodzi, a pani wyjdzie. Bardzo dobrze, że pan przyszedł. Proszę spowodować, aby pani opuściła salę rozpraw. Proszę zostawić Wojtka. Proszę państwa, dla odpoczynku i wyciszenia emocji zarządzam pół godziny przerwy.
Tak mi za nią wstyd.
Spokojnie, pani Aniu.
Założę się, że była pijana.
Pani mama została już wyprowadzona z gmachu sądu.
Nie wie pan, gdzie jest wujek z Wojtkiem?
Nie wiem, może poszli do bufetu na parterze?
Pozwoli pan, że ich poszukam. Zaraz po rozprawie mają pociąg. Nie wiem, czy zdążymy się zobaczyć.
Pewnie, proszę iść.
Dziękuję bardzo.
Panie mecenasie, mogę na chwilę przeszkodzić?
Proszę bardzo, proszę.
Mam na imię Luiza, jestem przyjaciółką Ani, pana klientki. Czekałam, aż odejdzie, żeby móc z panem porozmawiać.
No, słucham.
Ona nie mówi wam całej prawdy. Robi to z miłości do, do Wojtka i obawiam się, że robi wielki błąd.